Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w nowej serii na moim kanale. Jest to seria z gry Rusty Lake Hotel. Jest to pierwsza część z gier Rusty Lake, które wyszły na PC. My tutaj na moim kanale graliśmy wcześniej w Paradise, czyli najnowszą z tych części. Natomiast cóż, nie ma to jak wrócić do korzeni. Chciałam powiedzieć, co brzmi zabawnie w tym kontekście, że jest jeszcze trzecia gra, druga w kolejności z Rusty Lake'a, która właśnie nazywa się Roots, czyli korzenie. To było głupie i niepotrzebne. W każdym razie jest to gra, którą wy wybraliście w ankiecie, którą wam podrzucałam i na kanał, i na Facebooka, i na Discorda. Zapraszam was bardzo serdecznie na wszystkie te trzy rzeczy. Na jednej z nich już jesteście, ale Dobra, dość tego gadania, ja to tam sobie mogę. Zaczynamy po prostu grę. Zobaczymy, co dziwnego i cudownego będzie się działo w tej części.
Good afternoon. Let me introduce myself.
1893.
My name is Mr. Owl. I am the owner of the Rusty Lake Hotel. Oh, look, the guests are arriving. They all have their own reasons to be here. And I have my own reasons to let them stay. We will be having 5 dinners.
Okej.
Make sure every one is worth dying for. I'm sure it's going to be a wonderful week. Let's make some memories.
To zabrzmiało creepy. Ale tak, już widzę, moi drodzy, że ta seria się bez napisów nie obędzie, więc jeśli jeszcze ich nie widzieliście w tym odcinku, to możecie je sobie włączyć w odtwarzaczu. YouTube oczywiście. No dobra, zobaczmy. Co dalej, co dalej? Koktajl z krewetkami. Tu nic nie ma. Okej. Dobrze. Mamy przywitać gości w naszym hotelu. To było dziwne, ale niech wam będzie. No dobra, czy mogę wejść do kuchni? O!
A, mamy przepisy. Dobra, spoko. Tylko będziesz mi pokazywał język. Stek z jelenia z grzybami i rozmarynem. Dzik. Żeberka z dzika w czerwonym winie i pomidorach. Przepiórcza pierś w białym winie z tymiankiem. Potrawka z królika z marchewką i fasolą. Gołąb w sosie jagodowym z ziemniakami. Specjalność Rusty Lake. Jestem ciekawa, czy dobrze się domyślam, ale nazwy tych potraw, zwierzęta używane w tych potrawach wyglądają bardzo tak jak to, tak jak nasi goście. Hej. Okej, nie mogę w ciągu dnia iść do pokoi. Aha, tu będę potrzebowała rzeczy. Dobra. Ha. Dzień dobry, panie dziku. Poproszę. Ty już coś pijesz. Zdjęcia. Okej. No, jest to krewetka. To śmierdzi rybcią. Krwawa Mary. Dziś wieczorem. Na razie masz koktajl z krewetek. Krewetka to też mięso. Podobają mi się te dźwięki zwierząt <laughs> podłożone. A! Jesteś magikiem. Nie wiem, czemu kobiety są gołębiami. Kąpiel. Trzymaj. Nie jada różowego żarcia z oczami. No cóż. Musimy najpierw przygotować obiad. No dobra. To chyba tyle. Rozdałam wszystko. Czy to będzie wino, które będzie mi potrzebne? Nie, nie mogę go dotknąć. Co tam mówisz? Okej. Dobra, wszyscy czekają na obiad. Dobrze, mój drogi.
No ale nie mam składników. A, okej. Tak po prostu? Ta muzyka i to jezioro, które się zrobiło w kolorze wina. Mhm.
Have a look at my portrait.
Okej. Dobrze, panie Sowo. Mogę w ogóle odwiedzić gości w ich pokojach. O, nie ma obiadu w środku nocy. O nie, nie można być świnką i jeść w nocy. O nie. Hej. Czyżby jutro była jelenina? No to wygląda. Tyś kotem, czy czym ty jesteś? Dobra, idziemy na górę. Mhm. Nie. No dobra. Zajrzymy sobie jeszcze, wiecie, na piętro wyżej. Zobaczymy, co tam jest. Powinny być dwa pokoje, nie? A są trzy. Okej, pokój prywatny, nie mogę to powiedzieć. Ja w ogóle nie wiem, kim ja jestem. Bo kucharza mamy. Tak gdyby lokaja na wejściu mamy. Nie mam pojęcia, kim ja jestem. Biorąc pod uwagę to, że mam grzyby, to zaczynamy od jelenia.
Hej. Dobra. Wódka. Tu muszę coś zasadzić. A, kluczyk. Plan badań. Okej. Krew. Krwawa Mary. Krew, wódka, tabasco. Specjalny składnik. Tabasco tak, sok pomidorowy, ale krew? Dobra, to będę musiała pewnie odpalić. Ha. Nie rozumiem na razie tego, ale mogę je zebrać? Nie. Okej. Nic na razie nie rozumiem jeszcze. Mam wódkę. Może po prostu damy mu wódkę i będzie dobrze. To creepy. Czy ja znajdę wszystko w tym pokoju? O, to jest pytanie. Zapałki. Okej, nie mogę wyjść z pokoju, dopóki nie znajdę mięsa. To niepokojące. O! To latało. I odleciało. Zaczepmy tu wiadro. Zobaczymy, co złowimy. Woda! Nie rozumiem, dlaczego tak to zadziałało, ale... Fuck. Nie wyszło. Nie mogę nic z tym zrobić. Dobra. Okej. To jest dziwne. A. Krew. Nie mam w co tego zapakować. Ach, bo ja nie muszę rozmarynu dodawać. Musi być mięso i coś. Okej, tu leci krew, ale nie mam w co tego łapać, prawda? Nie mam.
Okej, czyli tutaj mogę wyliczyć wagę, co? Różnych rzeczy. Czyli trójkąt. Lubię gry, w których trzeba notować rzeczy. Wiecie? Szeleszczę papierkami. Więc tak, trójkąt to na pewno będzie 3. To pewnie będzie 5. Jeszcze zobaczymy jedną rzecz. Czy to jest równoważne? Tak, czyli plusik to będzie 1. To teraz zobaczymy. To jest cięższe cały czas, czyli to może być również szóstka. Nie, tu będzie 6, bo jest to 1. Nie, to będzie piątka. Spoko. To nie było trudne. Czy mogę się już dostać do sejfu? Tu. No i ostatnie będziemy metodą prób i błędów sprawdzać? Po prostu będzie szybciej? A nie, nie muszę. Okej. Mamy nóż. To dobrze. Mhm. To tak nie działa. Tylko tu nie mam czego destylować. Wódkę? Nope. Wodę? Nie. Woda pewnie tu się przysłuży. Okej. Tu ma być 8. O matko. Zagadka z przelewaniem. Słuchajcie, mam 7. Mam 7. Jakiś postęp. Zaraz to zepsuję.
Tu mam 2. Mam! Mam! Mam 8. Cieszę się. Decylitrów wody. No dobra. I co z tą wodą dalej? Au! Czy to było takie potrzebne? A. Nie wiedziałam, że to mogę zrobić. No dobra. To pewnie jest tabasco. I nie krew. Tylko nie mam w co tego łapać. A, teraz mam. Nie wiem tylko, czym jest składnik specjalny. Okej. Ach! Czy to może mi pomóc? Ha! Dało się. Motyl? Ćma. Co? Dobra, czy ja tą ćmę mam nadziać tu? Tak. Co teraz? Co mi to dało? Czy to jest kod do naciskania? Okej. Szerokie, niskie, postrzępione. Okej. Okej. Szerokie, niskie, postrzępione, postrzępione, szerokie, szerokie. Okej. Fujka. Fujka. Już pomijam to, że to będzie z jego własną krwią, ale fujka. Nasionko z owada.
Trujące nasiona. Aha. Podejrzewam, że muszę je zmielić najpierw. Albo... Nie. To najpierw musimy je zmielić. Boże, jaka chemia. Dobra, mielimy. Trujący proszek. Trucizna. Spoko. Proszę, oto twoja krwawa Mary. Czy tak oto zdobywam dziczyznę? Ale jak on był otruty, to to mięso wcale nie będzie dobre. No pij, pij. Oh fuck. Okej. To było szybkie. Mamy jeleninę. Brawo. I składnik dodatkowy. Miam, miam. Nowy dzień. To wcale nie było radosne. Jakbyście się zastanawiali, ja generalnie tę grę będę nagrywała sesjami. Za jednym razem pewnie nie, ale sesjami, więc pożegnamy się dopiero na sam koniec. Ej. To był znak u niego. W pokoju. Dobra, ty mówisz to samo. Co tam? Mam klucz do pokoju. Okej. Jeszcze nie. Chodźmy najpierw, włóżmy może ten klucz. Niech on tu będzie. Jakiś sekret. Dobra, gotujemy obiad, nie? Wygląda to przepysznie. Ale jest mega creepy.
Biedny jeleń nie zjadł obiadu. To smutne. Och, och, och. Idealny obiad. Czy gwiazdki? Uhuhu. Zapadła noc. Znowu jest creepy.